Cieszę się, że przyjęli Państwo zaproszenie na tę dzisiejszą konferencję. Dla nas to bardzo ważne, abyśmy mogli z naszymi partnerami po niemieckiej stronie i z naszymi przedsiębiorcami z regionu Szczecina rozmawiać o wspólnych projektach i wspólnych wyzwaniach. Myślę, że taka też jest rola miasta metropolitalnego Szczecina, aby koordynować tego typu działania. Także jeszcze raz bardzo wszystkim serdecznie dziękuję za przyjęcie zaproszenia, za zainteresowanie tą problematyką, bo myślę, że te rozmowy mogą nas doprowadzić do pozytywnych, pozytywnych efektów. I tutaj dziękuję i przedsiębiorcom, i samorządowcom, którzy są. Witam również pana konsula honorowego Republiki Federalnej Niemiec, pana Bartłomieja Sochańskiego, który też jest z nami. Gdy popatrzymy na mapę, widzimy, że Szczecin jest w centrum euroregionu Pomeranii. Gdy patrzymy na polską mapę, jesteśmy przy granicy. A zatem możemy śmiało powiedzieć, że dziś, gdy tej granicy w praktyce nie ma, Szczecin w sposób naturalny staje się takim miastem, które powinno generować nowe pomysły, które powinno być motorem rozwoju gospodarczego. I energetyka odnawialna jest z całą pewnością taką dziedziną, która ma dużą przyszłość. Z paru powodów. Po pierwsze dlatego, że po stronie polskiej jest jeszcze wiele do zrobienia, jeżeli chodzi o źródła energii odnawialnej, o wskaźniki tej energii odnawialnej, w ogóle pozyskiwanej energii w naszym kraju i myślę, że tutaj musimy jeszcze wiele zrobić. Po drugie, województwo zachodniopomorskie jako takie jest bardzo podatne na energię odnawialną z uwagi na duże zasoby wiatru, <laughs> czyli tych możliwości, które, które być może inne regiony nie mają. Stąd tutaj przed chwilą Pan powiedział o tym, że jadąc do Szczecina widział wiele tych elektrowni wiatrowych. I myślę, że one są bardzo widoczne po stronie niemieckiej, ale też i po polskiej stawianych jest, jest coraz więcej. Ważne jest to, że w Szczecinie też bardzo prężnie rozwija się przemysł związany z energią odnawialną i to w samym mieście, jak i w naszym obszarze metropolitalnym, w Goleniowskim Parku Przemysłowym. Możemy powiedzieć, że mamy przykłady dobrych firm i niemieckich, i polskich, i skandynawskich, które realizują w tym projekty. To są projekty bardzo innowacyjne, to są projekty, które tworzą miejsca pracy, pracy z przyszłością. Także w szczecińskim porcie i w szczecińskich stoczniach powstają nowe przedsięwzięcia gospodarcze, które zastępują dotychczasową branżę stoczniową, która niestety w takiej formie już u nas nie może się rozwijać, i wchodzą w to, w to miejsce projekty nowoczesne, projekty związane choćby z budową fundamentów do elektrowni wiatrowych morskich. I to jest to, co w Szczecinie jest bardzo, bardzo potrzebne. I myślę, że, że te przykłady, te dobre przykłady, które mają charakter bardzo międzynarodowy, które budują cały pakiet doświadczeń, to jest dobry fundament do myślenia o kolejnych projektach i kolejnych przedsięwzięciach. Do tego oczywiście mamy Zaplecze naukowe w postaci Uniwersytetu Szczecińskiego i Zachodniopomorskiego Uniwersytetu Technologicznego to też są instytucje, które mają swoje osiągnięcia, mają fachowców, mają naukowców, którzy mogą nam wiele pozytywnego wnieść. To jest szczególnie ważne w kontekście otwarcia nowej perspektywy unijnej, a zatem możliwości dostępu do kolejnych źródeł finansowania właśnie w innowacyjnych działach gospodarki. I energia odnawialna na pewno taką, taką jest i to daje nam ogromną szansę, tym bardziej, że nawet widzimy to w regionalnym programie operacyjnym, tutaj po stronie polskiej, wiele środków będzie na tą gospodarkę przeznaczonych, ale właśnie we współpracy ścisłej przedsiębiorców z uczelniami, z instytutami naukowymi, po to, żeby wybierać i wspierać finansowo te rozwiązania, które są najbardziej zaawansowane technologicznie. A zatem przed nami sporo szans. Pytanie, jak te szanse umiejętnie tutaj wykorzystamy, jak będziemy potrafili pobudzić gospodarkę po polskiej i po niemieckiej stronie do tego, żeby z tych projektów korzystać. I myślę, że to jest cel naszego tutaj dzisiejszego spotkania. Myślę, że te dyskusje, te prezentacje, które za chwilę zobaczymy, pozwolą nam spojrzeć w różnych aspektach na tą problematykę, pozwolą wyciągać wnioski, które z czasem przerodzą się w konkretne polsko, mam nadzieję, niemieckie przygraniczne projekty, które będą służyły tworzeniu potencjału gospodarczego i, co jest najważniejsze po obu stronach granicy, tworzeniu nowych miejsc pracy. Myślę, że to jest wielkie wyzwanie dla nas, abyśmy potrafili tą szansę i tą dostępność środków unijnych i tą dostępność bazy i potencjału, jaka tutaj istnieje w Szczecinie i w naszej okolicy, wykorzystać. Życzę Państwu owocnych obrad, liczę na ciekawe wystąpienie i mam nadzieję, że wyniesiecie Państwo wiele pozytywnych wiadomości, informacji i pomysłów z tego dzisiejszego spotkania. Wszystkiego dobrego.